Patrycja, gratulacje zwycięstwa, gratulacje też z nagrody indywidualnej MVP tego meczu. Meczu, który zakończył się wynikiem 30-33. Spodziewałyście się tak trudnego meczu?
Tak, wiedziałyśmy, że to nie będzie łatwy mecz. Każdy mecz na wyjeździe dla nas jest dużo trudniejszy niż u siebie w domu, bo tam też mamy kibiców, mamy ósmego zawodnika. Spodziewałyśmy się, Kalisz to jest bardzo dobry zespół. My mogłybyśmy wygrać większą różnicą bramek, natomiast popełniłyśmy troszkę za dużo błędów własnych. Konkretnie przy grze 7 na 6 myślę, że czas na analizę jeszcze nadejdzie, ale tak na szybko wydaje mi się, że właśnie podczas gry 7 na 6 mogłybyśmy troszeczkę zwolnić i po prostu pograć, a nie rzucać na pustą bramkę, gdzie 3 razy chyba nam to nie wyszło.
Co twoim zdaniem zdecydowało jednak o tym zwycięstwie? Wasza mocniejsza obrona od tej 40. minuty?
Zasadniczo myślę, że kwestia bardziej mentalna zdecydowała. To my już jak uzyskałyśmy pewną przewagę, to po prostu jej nie straciłyśmy i myślę, że głowa wygrała.
Za tydzień również gracie z Kaliszem, to chyba też dobry materiał. Łatwiej się chyba gra tydzień po tygodniu z tym samym przeciwnikiem.
Zobaczymy. Mam nadzieję, że tak. Jeszcze przed tym meczem czeka nas bardzo ważny mecz zaległy z Piotrkowem. Więc myślę, że najpierw będziemy się przygotowywać do meczu z Piotrkowem, a później dopiero analizować Kalisz na nowo.